Około 60. minuty usłyszałem takie stwierdzenie: pocierpmy, a potem grajmy swoje. I chyba tak dokładnie było.
Dokładnie tak, dokładnie tak. No niestety trzeba sobie też uczciwie powiedzieć, z tak dobrą drużyną, która w mojej ocenie będzie grała o to miejsce przynajmniej barażowe. Drugie, nie da się grać otwartego futbolu. Drużyny, które grają otwarty futbol z Kalwarianką, to często właśnie przegrywają. No, przykład tydzień temu, gdzie Watra gra bardzo otwarty futbol i przegra 4-0. Więc my wiedzieliśmy, że nie możemy tak zagrać. Jeżeli zagralibyśmy otwarty mecz, to myślę, że skończyłoby się wysoko dla zespołu gości.
Patrząc tutaj na okolice, dzisiaj fajne, równe, sztuczne boisko. Czy ono sprzyjało którejś drużynie, czy jakby tutaj było, można powiedzieć, remis?
Znaczy myślę, że był remis, bo tak, teoretycznie takie boisko sprzyja drużynie, która lepiej operuje piłką, która jest techniczniejsza, więc w teorii drużynie gości można powiedzieć, ale tak naprawdę całą zimę trenowaliśmy właśnie w takich warunkach, na sztucznej murawie, dlatego byliśmy zaaklimatyzowani. Przejście na trawę wymaga czasu, adaptacji, a my dzięki temu, że trenowaliśmy na sztucznej, myślę, że to było tak naprawdę 1 do 1 w tej sytuacji.
Ja pamiętam pierwsze spotkanie tych zespołów, 2-1 wygrana bodajże Kalwarianki. Dzisiaj ja muszę powiedzieć, że widać już pana rękę w tym zespole.
To bardzo dziękuję, że tak pan to ocenia. Myślę, że przede wszystkim ja w tą drużynę uwierzyłem, że gdzieś w tamtej rundzie chyba chłopakom troszkę momentami brakowało wiary. Oni naprawdę potrafią grać piłkę, a przede wszystkim potrafią pokazać charakter. A nie oszukujmy się, na takim poziomie, jakim jesteśmy, takie cechy wolicjonalne często decydują właśnie o tym, że się takie mecze przechyla. No nikt tak uczciwie mówiąc dzisiaj na nas nie stawiał, <laughs> nawet żartowałem przed meczem, że kurs na nas był 4,60, a na Kalwariankę złoty 50, więc kto postawił na nas dzisiaj zarobił, ale tak oczywiście pół żartem, pół serio. W tych chłopaków po prostu trzeba uwierzyć i oni, jeżeli się w nich uwierzy, oni ciężką pracę na treningach, bo to też trzeba uczciwie powiedzieć, że zasuwają na treningach. Tam nie ma półśrodków, że któryś odpuszcza, też rywalizują między sobą. Dzisiaj miałem 20 zawodników, zrobiłem 3 zmiany, ale tak naprawdę każdy z tych zawodników jest bardzo wartościowy i myślę, że to w dalszej części sezonu również zaprocentuje.
Na koniec nie sposób zapytać o to, co stało się w tygodniu, czyli wycofanie Podhalanina. No pan tam zostawił kawałek serca, z tego co wiem.
No tak, przede wszystkim Podhalanin dał mi szansę prowadzenia drużyny w czwartej lidze. To była jakby moja pierwsza szansa, bo wcześniej trenowałem drużyny w niższych ligach. Nie ukrywam, że do grudnia priorytetem był Podhalanin. Długie rozmowy z Podhalaninem, jaka będzie przyszłość i przyszedł taki moment, że po prostu zapytałem uczciwie, czy dają mi 100% gwarancji, że ta drużyna ruszy. Niestety takiej nie dodałem, więc w takiej sytuacji po prostu w zgodzie się rozstaliśmy. No bardzo przykro, bo to kawał historii, drużyna robiła awans z okręgówki do piątej, z piątej do czwartej. Niestety no, już na poziomie czwartoligowym jednak środki finansowe, ich zabezpieczenie, mądre zarządzanie są kluczowe, żeby utrzymać drużynę. Tam niestety tego zabrakło.